Hejka, z tej strony Yoshi, witam w kolejnym odcinku z giereczki Barn Finders, dokładnie tak. I dzisiaj będziemy oczywiście budować sobie stację do składania pojazdów. No i co, pojedziemy później do domu cioci Mary, bo uzbierałam na tyle hajsu, że w końcu możemy tam pojechać. Mam 3,5 tysiąca, więc najpierw kupujemy to, bo to nam się bardzo przyda. O, połącz przedmioty, aby stworzyć nowe. Ok, nowy achievement. Szukaj ikonek puzzla, będziesz ich potrzebować. Wciśnij środkowy przycisk Middle Station, aby złożyć przedmiot. Ok, spoko. Dobra, czyli w takim razie i tak muszę pójść do magazynu, tak? Tak rozumiem? Tak. Naciśnij, aby złożyć przedmiot z części. Dobra, ale... A, muszę sobie najpierw wybrać, co chcę zbudować. No to chcę to zbudować. Aha, dobra, no to chcę sobie w takim razie to zbudować. Pytanie, czy mogę budować więcej przedmiotów jednocześnie? To jest bardzo dobre w sumie pytanie, bo mam trochę tego tutaj do budowania. No i co? Muszę teraz na pewno raz, dwa, bo to są z Yamahy, trzy, cztery rzeczy z Yamahy. Dobra, no to bierzemy to ze sobą. Domyślam się, że będzie mi coś jeszcze potrzebne. Na pewno to nie wystarczy mi, że te cztery przedmioty i tyle. Dobra, czekajcie. Wujek, weź tam się uspokój. Mogę to jakoś tutaj dać? Aby odłożyć. Halo? Chciałabym to wybrać już, nie? Aha, nie można... Okej, czyli faktycznie to, co tutaj klikałam, no to nie można zbudować nieskończonego przedmiotu. Czyli najpierw muszę go skończyć w wyposażeniu, a dopiero później mogę sobie tutaj przyjść i cokolwiek poklikać. Spoko. No to dobrze wiedzieć w sumie. A tak teraz to co? Pojedziemy sobie do tego domu cioci Mary. Barnhub, ciocia Mary. Dobra, mamy paliwo kupione. No i mamy i tak 2,5 tysiąca. Dobra, jedziemy. Okej, dotarliśmy na miejsce. Podejrzewam, że będę musiała się licytować z innymi, tylko nie wiem, czy te 2,5 tysiąca równe w sumie, które mam w tym momencie, mi wystarczy. W sensie powiedzieli, że to ma być 2,5 tysiąca, ale to ma być więcej niż 2,5 tysiąca? Czy co się stanie, jak nie wykupię tego miejsca? No chcę rozpocząć. Tak. Dobra, to co trzeba było robić? Na T. To ja się podbiję. Dobra, to akurat nie 550. Dobra, bo ja to chcę kupić. Pani Lady Dragon, proszę się uspokoić. Ja to chcę kupić. No i co, nikt więcej? No, co tak długo? Ale to już powinnam kupić.
Ja wiem, że moja gotówka to 2600, ale no aż tyle to nie wiem, czy chcę. Aha. Okej, 1750 na razie jest. Na razie nikt nie podbija. Okej. Tak w sumie, no, zostało mi jeszcze całkiem sporo. Sporo hajsu zostało. Dobra, teraz pytanie, czy najlepiej już zacząć z siekierą? Bo jak rozumiem, chyba tak by się wypadało. Znaczy nie z tym, ale z tym by wypadało. Do okien oczywiście nie mogę porozwalać, ale puchy. W sumie wszystko, co jest, to najlepiej byłoby pozbierać, posprzedawać. Wszystko dosłownie, nawet to. Tak jak mówiłam, to ja pajęczyny mogę nawet sprzedać. Co to jest? No to też sobie wezmę. To też wezmę. Coś tu jest jeszcze ciekawego? Pod zlewem nie ma nic. Uuu, klatka dla kota. Przyda się. Tego nie potrzebujemy. Otwieramy lodówkę. A w lodówce w sumie 2 piwa. O, fajnie. Albo jakieś napoje. Nie wiem. Coś tam ciekawego było. Jakieś w szklanej butli. Dobra. To możemy posprzedawać wszystko, co jest na ziemi. A przydałoby się cokolwiek widzieć, nie? Tak też mi się wydaje. O! No to ja to rozwalę. Po co mi to? Okej, tu są... Użyj klucza, ale nie mam klucza. Okej. Już? Okej. Tylko po to mi był wytrych? W sensie to była taka prosta animacja? Trochę za proste to było, tak w sumie powiem wam. Dobra, tu sobie możemy posprzedawać, tu niczego nie ma. Tu oczywiście też niczego nie ma. Tutaj też niczego nie było. To pozamykaj mi to, bo to mi przeszkadza. Tu jest jakaś rama. Nie wiadomo do czego. Tu jest płachta. To możemy sobie rozwalić, bo to mi jest niepotrzebne. Dobra. Uuu, odkurzacz. Przyda mi się. Znaczy do sprzedania, ale przyda się. Zarobimy na nim. O, trąbka. Dobra. Albo inny specjalistyczny sprzęt do grania. <laughs> Stolik kawowy. Można to zabrać ze sobą. O, jakiś obrazek do zebrania. Tapeta. No dobra. O, gramofon. Przyda się. Jak najbardziej się przyda. Czy tu coś jeszcze jest? Tu nie. To jeszcze możemy sprzedać. To możemy tutaj rozwalić. Dobra, teraz możemy podnieść płachtę. Uuu, ale klasyk. Ale ładne autko. Dobra, mam 150, więc mogę sobie od razu zaznaczyć do transportu. Także świetne autko w ogóle. O, fajna sprawa. Dobra, tam się musimy dostać jeszcze na górę, jak rozumiem.
Także bez siekiery to ani rusz. Tutaj sobie już sprawdzaliśmy. A tu jeszcze mnie nie było. Jest łazienka. Dobra, tu sobie posprzedaję te wszystkie rzeczy, które są... O, do transportu. Sądziłam, że ja wszystko rozwalam, nie? Nie mogę tego podnosić, bo jak podniosę, to się ten... O, fajne. Mogę to ze sobą zabrać? Halo? Fajny plakat. Lustro rozbite. Nie ma problemu. Bardzo czysta ta łazienka jest, naprawdę bardzo. Sądziłam, że coś za tymi drzwiami jeszcze będzie, ale chyba tu nic nie ma. Tu ktoś kupę narysował na ścianie. Nie ma problemu. Dobra, tu jest zdjęcie, tu jest coś. Wszystko można porozwalać. Tego nie mogę posprzedawać. Szkoda. Uuu, a to jest akurat fajne. Fajne krzesełko. To sobie zrecyklingujemy. Też. Teraz cały czas to mi się wyświetlać będzie. Zgasiłam tutaj to. Nieważne. Coś tu jeszcze jest? Tu są jeszcze drzwi. I ta melodia. A, w odpowiedniej kolejności po prostu to muszę zrobić. Dobra, okej. Rozumiem. Chcę, że jeszcze ten dźwięk tego. Recykling, recykling, tu ktoś sobie spał. Nie ma problemu. To też sobie rozwalimy. To nam niepotrzebne jest. O, fajna szafka. Przyda się. O, a co to? Z myszką. A myszkę też bierzemy do transportu. Mogę tu wyjść? Nie mogę tu wyjść. O, piesek. Obraz pieseła. Przyda się. Bierzemy go. Dobra, tutaj nic nie ma już. No to też, to mogłam sprzedać w sumie jeszcze. Jak rozumiem, to jeszcze coś jest. Bo tu musi coś być jeszcze. Musi być jakieś przejście. Naprawdę, tam musi być jakieś przejście jeszcze. A, to jest tego zamykania, dobra. No tu nie przejdę. Pewnie musiałabym obiec dookoła tego... Dookoła. Tu nie wejdę. Tu wszędzie już byłam, tylko tu jeszcze zostało. Nie mam klucza. A gdzie klucz jest niby? Gdzie jest niby klucz? A nie, bo nad garażem nie ma niczego. Coś tu jest? Nie ma tam nic. Ciekawa sprawa. Ciekawa sprawa. Tu w koszu jakiś klucz? Halo? Klucza nie ma. Ja mam klucza szukać niby. Tu wejść nie mogę nawet, jakbym chciała. Nie wiem, tutaj jest jeszcze jedno pomieszczenie, tylko jak się tam dostać? No na bank, tam jest jedno jeszcze pomieszczenie.
Jest raz, albo i nawet dwa. Nawet dwa pomieszczenia. Halo? Jak tam przejść? Nie no, raz, dwa okna widzę. Jest jeszcze jedno pomieszczenie, do którego nie wiem, jak się dostać na razie. What? Do ogródka się dostać nie mogę, bo nie mam klucza. No dwa okna i to trzecie. Jeszcze jest strych. Jeszcze jest strych, do którego się nie dostanę. Ciekawostka. Ciekawe, czy następnym razem po prostu jak tu na przykład się przypałętam, to będę mogła się dostać gdzieś dalej. No bo tu... No jest podest, nie? Tak jakby coś było za tym. Tak to wygląda. A, nieważne. Nie ma tu nic. Nawet jakbym dopiero wzięła to. Mogę sobie co najwyżej w ścianie pomachać. Zostało czasu. Dobra, czas mi się kończy. Tam nie pójdę. Nie ma nawet możliwości takiej. Mogę sobie pomachać. Dobra, no to wracamy w takim razie. Na razie nie wiem, jak się tam dostać. Szkoda. Szkoda, szkoda. Dobra, wracamy. Żadnego klucza nie było. Chyba że pewnie jakiś klucz tutaj by był gdzieś. Dookoła. Ale chyba raczej nie wyrzuca tak kluczy. Raczej tak nie ma. A tutaj co jest? To jest zamknięte jakieś. Tu się nie dostanę. Też jakiś domek. Dobra, wracamy. W takim razie trzeba wszystko rozładować. Już tylko posprzedaję, co mogę. Trzeba wszystko rozładować z tego domku. W szczególności to autko. W szczególności to autko. No tak, muszę. Nie mam innej opcji. I tak się prawidłowo, normalnie <laughs> transportuje samochód. Przedmiot zlecenia, no nie znalazłam tego. Totalnie nie byłam w stanie tego znaleźć. Nie wiem, jak się tam trzeba dostać. 4 przedmiotów nie znalazłam. Nie wiem, może trzeba jeszcze raz tu się przyjechać, bo jest jakieś przejście do tego pokoju obok, którego nie znalazłam totalnie.
Więc niektórych rzeczy no, nie byłam w stanie znaleźć. Dobra, idziemy się przespać. No i co, jeszcze sobie zobaczę za jedną kolekcjonerską rzeczą, którą tutaj jedną mam na półce. O, środa, 7. W końcu się dzień zmienił, nie? Tu. Golden paper. Taki złoty papier. Już się tak poustawiałam tutaj wcześniej, żeby móc sobie tu wejść, wiecie. To jest magiczna sztuczka. Wejść po dachu i złapać sobie golden papier. Dawaj mi papier. No. I mamy papier. Kolejny papier do kolekcji. Który oczywiście nam się pojawił tam na półce. No świetne to jest. Za ile to? 1300. Okej, może być. 1300. Bardzo fajna fura. Bardzo fajna. Tylko trochę brudna. Trzeba ją wyczyścić na pewno. <laughs> Dobra, to jeszcze rozładunek. Jeszcze rozładunek. Zaraz zobaczymy, co dalej. Co tu mamy? Dobra, na pewno są rzeczy do sprzedania takie ogólne. Tu trzeba wyczyścić, więc to sobie od razu weźmiemy. Bierzemy to tutaj. Myk. I teraz czyścimy. Nie no, nie w ten sposób. Zapakuj to tu. Halo. No. Czyścimy. Oczywiście musimy być tutaj na niebieskim polu. Dokładnie tak. Po niebieskim. Niebieskie kółeczko trzeba mieć. Dobra, sobie odwrócimy. Taki czyściutki zaraz będzie. Można go będzie pomalować. <laughs> Chociaż w tej grze to raczej to tak no, nie działa. Okej, wyczyszczone, dobra. Idealnie, do transportu. Ja sobie poustawiam tutaj niektóre rzeczy, które można sobie sprzedać oczywiście. Całkiem fajny zarobek z tego będzie. Tutaj jest jeden obraz, no nie mogę nic więcej. A tu też nie mogę. Odkurzacz sobie wystawię, niech będzie już. Dobra, krzesło. A przydałoby się coś rozbudować tutaj, ale to raczej nie teraz. Tak mi się wydaje. Tu jeszcze było coś do zebrania, z tego co pamiętam. Plakat, którego nigdy nie zebrałam w sumie. Jakoś nigdy nie był mi potrzebny. Dobra, nie mogłam dać za wygraną, więc się tu wróciłam. I wiecie, co się okazuje? Że klucze były za tym obrazem z psem. No to zabieramy je i teraz możemy się dostać właśnie na podwórko. Ale drugi raz w sumie to się nic nie pojawiło. Totalnie. Nic się tutaj nie pojawiło nowego. Z nowych itemów do zdobycia. Więc pewnie po prostu dopóki nie zbiorę wszystkiego, co mam, to no po prostu jest tak, jak jest. No, rozwalam to sobie. W końcu dostałam się tutaj. O! Rurka. Albo co to jest? Nie, to jest pisztolet! To jest pisztolet! Totalnie pisztoleta mamy. Recykling, recykling, wszystko do recyklingu. No ile tu jest butli? To normalnie się nie odpędzić od tego. Dobra, jesteśmy w sumie na podwórku, czyli tu, gdzie chciałam się dostać.
Czy tu jest coś ciekawego w ogóle, co przydałoby mi się zebrać? Na pewno ten zegar muszę znaleźć. Na razie patrzę w dół. Ale... Okej, na razie sobie tutaj popatrzę po podwórku. Chyba niczego nie ma. To takie rzeczy, które mogę rozwalić w zasadzie. <laughs> Jak mało mi z tego zostaje. W sensie, no... A, że metal mi wypada z cegieł. No nie ma problemu. Dobra. O, to jest drabinka jakaś. Łe! Czekajcie. Okej, tu jest coś jeszcze. Dobra, to sobie sprzedamy. A, i to nie zmienia swojego położenia pod moim ciężarem. Spoko, czyli mogę się wspinać. Okej. Ale fajna miejscowa. Tu gdzieś chciałam się dostać, co nie? Tu się właśnie chciałam dostać i po prostu kminiłam, jak się tu dostać. Dobra, to możemy posprzedawać. To, co możemy rozwalić, to rozwalamy. Fajny manekin. Dobra, bierzemy go. Bierzemy manekina i będziemy go później sprzedawać. Na pewno na nim bardzo zrobimy. O, i to jest zegar z zadania. Idealnie. Zegar z zadania. Dobra, to biorę go. Od razu zaznaczam do transportu. Teraz powinno być, że już wszystko chyba mamy. Przedmiot zadania, przynajmniej na tyle. Okej. Jako że przedmiot zadania zebrany, czy możemy sobie tędy zejść? Rozumiem, możemy tędy zejść, ale to w sumie tyle. Bo tu się dostać chyba nie możemy. Tak czy nie? Pewnie musiałabym sobie coś podstawić, żeby sobie tutaj skoczyć. Co nie? No, pewnie tak musiałoby być. Musiałabym sobie coś podstawić. O co to jest? Jakaś pralka. Okej, tego w ogóle tu nie widziałam. Okej, z tej strony wyjść nie możemy. Wszystkie przedmioty skompletowane. No okej, tylko złoty papier, ale podejrzewam, że on jest gdzieś u góry czy coś, na dachu. Tak mi się właśnie wydaje. Tam coś jeszcze jest na dachu? Co to jest? Co to jest tam? Jakaś figurka, nie wiadomo czego. Pewnie jakaś kolekcjonerska. Dobra, no to wracamy w takim razie z tym zegarem. Możemy oddać go, zarobić więcej hajsu. I na tym będziemy wtedy kończyć. Zobaczymy w ogóle, jaka będzie następna misja. Tak, teraz możemy już wracać. Okej, standardowo oczywiście spanko najpierw. Szybkie spanko. W sumie zamiast tak, to mogłam sobie pobiec tam. Tamtędy, dookoła samochodu. Albo obok samochodu, zamiast przez cały sklep musieć przebiegać.
Spanko na święcach. Czwartek, 7 rano. Przynajmniej teraz się już dni zmieniają. Dobra, mamy 2 złote papierki. Niech będzie. Teraz tak, na pewno najpierw idziemy sobie rozpakować wszystko. No to musimy zrobić. Rozpakuj tam, wujek, rozpakuj. Teraz pójdziemy oddać zadanko. Oddamy. Zapakuj i wyślij. No i mamy 380 nagrody. Także git. Jakieś nowe zadania? No. Jakiś event i wycieczka do domu nad jeziorem, żeby znaleźć poszukiwacz metalu. Poszukiwacz metalu. Oczywiście sobie to przyjmiemy. Twoja nagroda sława. Zapraszam na nasze specjalne wydarzenie Wojny Bidów. Tutaj będziesz mógł pochwalić się umiejętnościami i bystrym okiem. Do zobaczenia. Nie zapomnij zabrać ze sobą dużo pieniędzy. Dużo. Okej. Dobra, to w takim razie dajcie znać, czy w następnym odcinku chcecie właśnie mieć takie totalne, bardzo duże i bardzo drogie wojny magazynowe, bo podejrzewam, że tutaj to będzie trzeba mieć bardzo dużo hajsu. Także co, dajcie znać, czy chcecie właśnie takie coś w następnym odcinku. No i co, do zobaczenia. Pa, pa! Do następnego!